Jak wygląda mózg niemowlęcia? Tak naprawdę to najwięcej neuronów w mózgu, czyli komórek nerwowych, jest w szóstym miesiącu życia płodowego. Podczas mózg jest jakby wypełniony po brzeg, już więcej się tam nie upcha tych komórek nerwowych, neuronów. To jest istota szara. Dziecko rodzi się z tymi komórkami i to jest, możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że tak jakby wrzucić kogoś do wielkiego miasta, Nowy Jork na przykład, wszędzie świeci, jeżdżą samochody. No niby mamy wszystko, mamy ciało, mamy nogi, ręce, wszystko widzimy i słyszymy, ale nie wiemy, dokąd pójść, żeby ten Nowy Jork zwiedzić. Nie wiemy, gdzie warto. Jesteśmy bezradni, zagubieni, stoję, wszystko słyszę, widzę, nawet mnie przeraża ten świat, rasy ludzkie, samochody trąbią, wieżowce. A nie wiem, co mam ze sobą zrobić. To tak samo jest z tym noworodkiem. On zaczyna widzieć, wszystko smakuje, czuje zapachy, słyszy, ale i nie wie, co ma ze sobą zrobić. Jak ma ukierunkować to wszystko, czego doświadcza, co to właściwie jest. Nie umie tego ponazywać. Nie umie nazwać uczuć, które się w nim rodzą. To zobaczcie, jaka jest nasza ogromna odpowiedzialność, że to my dorośli kierujemy teraz mózgiem takiego dziecka. Jest taka piękna książka Self-Reg. Możecie ją też w internecie sobie zamówić i kupić. Czyli o regulacji emocjonalnej dorosłego człowieka, mózgu dorosłego człowieka na mózg dziecka, regulacji. Więc jak traktujemy takiego noworodka z szacunkiem, bo im większy poziom szacunku mamy do drugiego człowieka, tym bardziej będzie on nas słuchał. Czyli jeżeli chcemy, żeby nas szef posłuchał, to musimy, mimo że on krzyczy na nas, traktować go z jeszcze wyższym poziomem szacunku. Małżonek to samo, dziecko to samo, nastoletnie to samo. Czyli jeżeli ktoś mnie nie słucha, to muszę zrobić taki eksperyment, czyli wejść na jeszcze wyższy poziom szacunku. Szczególnie zaznaczam, w tych trudnych sytuacjach, kiedy są rodziny, takie trudne rodziny, gdzie jest coś się zadziało, albo dziecko było, nie wiem, hospitalizowane z jakiegoś powodu, bo nie wiem, wróciło z poprawczaka, coś się stało, rozumiecie? Nie możemy pokazywać mu, że go nie szanujemy, bo nie będziemy kierować wtedy tym dzieckiem. Możemy kierować dorosłym, małym człowiekiem tylko wtedy, kiedy pokazujemy mu, że je bardzo szanujemy. Wiecie, to jest fantastyczne. Jak ja umiem, nauczyłam się, a może intuicyjnie też, kierować maluchami.
Matki wchodzą, mówią, on zawsze w gabinecie biega, zachowuje się niegrzecznie, będzie pani słuchał. Nie, tak uprzedza mnie matka i myślę sobie, zaraz zobaczymy. Nie? Ale oczywiście nie tak, że pani jest głupia, ja tu jestem mądra. Nie na takiej zasadzie. Absolutnie nie. Tylko chcę pokazać takiej matce, że naprawdę podchodząc do człowieka właściwie, z szacunkiem, nagle uruchamiamy w nim takie zachowania, o których on nawet nie miał pojęcia, że potrafi. Tak? I zwracam się do takiego trzyletniego chłopczyka czy dziewczynki, tak samo, z takim samym szacunkiem, robił to właśnie ksiądz Bosko wobec swoich podopiecznych, z wielkim szacunkiem jak do profesora, ministra, papieża. Nie miałby innego poziomu szacunku. Szacunek. Szacunek jest elementem miłości fundamentalnej, czyli tej, którą mamy obdarzać wszystkich ludzi na całym świecie, niezależnie od rasy, koloru skóry i poglądów politycznych i religijnych. To jest nieważne. Człowiek, Bóg go stworzył na swój obraz i podobieństwo i ten fakt wystarczającym jest, żebyśmy drugiego człowieka, niezależnie czy nas denerwuje i czy nas słucha, czy nie, i czy się uczy, czy się nie uczy, czy bierze narkotyki, czy nie. Mamy go traktować z szacunkiem. Ja mam sprawdzić, jaki jest mój poziom szacunku do drugiego człowieka. Możesz się bawić, ale tak, żebyś nie hałasował. Dobrze? Bo ten program jest nagrywany i wtedy będzie słychać te trzaski. Rozumiesz? Tak? Zobacz, tam tu jest taki mikrofon i wszystkie te dźwięki będzie słychać. Dlatego nie możemy się głośno tutaj bawić. Rozumiecie Państwo? To jest właśnie, no, bo to może te dzieci po to były potrzebne, żeby Państwu pokazać, czym jest prewencja. Tłumaczę, wyjaśniam i wtedy ten człowiek sam decyduje, co z tym zrobi. Prawda? Wie, że nie można, więc ma do wyboru, albo nie będzie się tutaj bawił, albo wyjdzie z sali, będzie się bawił na zewnątrz, jeżeli nie da rady opanować swojej chęci do bawienia. Nie? Rozumiecie? I to jest takie proste i to jest takie uczciwe. Tu się głośno nie bawimy. Więc tu się szanujemy. W tym domu, który razem tworzymy, w tej rodzinie się szanujemy. W związku z tym nie przezywamy się, nie wyzywamy się. Staramy się w każdym razie nie wyzywać, nie przezywać. Wracam do mózgu noworodka, czyli mamy taki mózg, takiego w Nowym Jorku noworodka, który zupełnie nie ma zielonego pojęcia, gdzie ma iść i gdzie jest bezpiecznie. I to my mamy być tym aniołem stróżem. Nagle zjawia się przy nas taki anioł stróż. Wyobraźmy sobie, że my jesteśmy w tym Nowym Jorku. Nagle się pojawia, mówi, o cześć, witaj, to jest piękne miasto, ja ci poprowadzę. Jak dobrze, że jesteś, mój aniele, prowadź, bo ja bym tu zginął bez ciebie. A on mówi, tak wiem, byś zginął beze mnie, to prawda. Zaraz by cię ktoś albo ukradł, albo okradł, albo wyprowadził na manowce, a może jeszcze gdzieś by cię zrzucił do rzeki. Nie? Gdzieś tam.
Więc i otruł w knajpie, albo ci podał ekstazę na dyskotece, bo chciałbyś się pobawić, żeby się wyluzować. Rozumiecie? Więc my mamy być kimś takim dla tego naszego dziecka. I teraz popatrzcie. Mózg dojrzewa. Nie ma takiego drugiego okresu w życiu człowieka, w którym mózg by tak szybko przybierał na masie. Najszybciej rośnie ta masa mózgu w pierwszym roku życia do końca drugiego. Masa mózgu. Rosną komórki nerwowe i powstają połączenia. Wyobrażacie sobie, że w ciągu jednej minuty powstają 2 miliony połączeń synaptycznych? Jedna minuta. 2 miliony połączeń, czyli przepływu informacji z jednej komórki do drugiej. To jest po prostu wybuch supernowej. Taki jest mózg noworodka, małego dziecka. I teraz od nas zależy, jak to będzie wykorzystane. Patrzcie, jaką władzę ogromną i przywilej dał nam Bóg, nam rodzicom. To przy nas taki mózg i taki mózg. Masz w główce mózg, tak? To nie jest brzydkie słowo, to jest bardzo ładne słowo. Gdzieś nam kojarzy, bo tak myślimy sobie o tych prosektoriach, mózg, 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 ale no, tak się nazywa ten narząd po prostu. I trzeba o nim mówić z wielkim szacunkiem i wręcz cieszyć się, że go mamy. Dopóki nie jest uszkodzony, to nam służy fantastycznie. A nawet jak jest uszkodzony, to też może nam służyć całkiem nieźle, bo jest plastyczny. Czyli, kochani, on najpierw rośnie, zwiększa swoją objętość o 2/3. Ta główeczka najpierw maleńka, ona szybko będzie rosła. My mierzymy ją centymetrem co 8 tygodni. Jak dzieci przychodzą do szczepienia, to ja mierzę te główki, patrzę, czy one równomiernie rosną, czy te szczeliny między pokrywami mózgu, między kośćmi mózgu jest ich 8, już zarastają, czy jeszcze nie. Jest tutaj taka bezpieczna przestrzeń, nazywa się ciemię przednie, które bardzo długo do 18 miesiąca też jest nie zarośnięte po to, żeby mógł mózg swobodnie rosnąć. I tak ma być. Ma rosnąć. Jak jest dziecko dwuletnie, to ta główeczka już jest taka całkiem spora. Jak dziecko jest malutkie, to proporcja jest taka. 1/4 główki to jest długość ciała. 1/4. Dorosły ma 1/7, 1/8 czasami niektórzy mają, tak? Jest bardzo wysoki człowiek. 1/7 to jest ciało. Wysokość głowy, więc ta głowa rośnie bardzo, bardzo szybko.
Trzeba ją chronić, trzeba ją chronić. Więc też trzeba dziecko pilnować, żeby sobie tej głowy nie rozbiło, żeby nie było wypadku. No po prostu jesteśmy tym aniołem stróżem, który wtedy chodzi za dzieckiem i pilnuje, czy jest bezpieczne. Ale bezpieczeństwo fizyczne to jest jedna rzecz. Ma być też bezpieczeństwo mentalne, bezpieczeństwo emocjonalne, które jest zasadniczo ważniejsze, jeszcze ważniejsze, bo nawet jak dziecko straci rękę czy nogę, ale będzie miało kochających rodziców, którzy obdarzą je miłością fundamentalną, to ono się pogodzi z tym, że nie ma tej rączki. Będzie miał protezy, poradzi sobie, bo dzieci są bardzo plastyczne, naprawdę. Ale jak nie będzie miał rodziców, którzy je kochają, to sobie w życiu nie poradzi. Jak będzie miał pusty zbiornik na miłość, to sobie w życiu nie poradzi. Ja zachęcam, żebyście posłuchali naprawdę tych wykładów o językach miłości, bo tam mówię w pełni, tłumaczę dokładnie, czym jest zbiornik emocjonalny, czyli ta przestrzeń w nas, przestrzeń serca, to jest wyobraźnia, tylko możemy sobie to jakoś tak unaocznić tę wyobraźni, że my wszyscy potrzebujemy miłości. Po prostu to jest najważniejszy pokarm dla człowieka. Miłość. Ja mogę chodzić głodna, mogę nie jeść długo, tak? No mogę, dam radę. Ale jeżeli mnie nikt nie kocha, to ja będę czuła, że ja umieram. Po prostu czuję, że umieram. I Bóg czasami doprowadza do takiego stanu, że nikt nas nie kocha. Tak nam się wydaje, że dla nikogo nie jesteśmy ważni. Po co? Po to, żebyśmy tak zapragnęli miłości, żeby do Niego przyjść. Powiedzieć: Jezu, no chyba już po prostu dla nikogo nie jestem ważna, to może Ty mnie pokochasz. A Jezus mówi, no pewnie. Po to to zrobiłem, żebyś poczuła, że ja jestem głównym dawcą miłości. Ja Ci tą miłość dam. No chodź, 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 przytul się, przytul się. I wtedy przed Najświętszym Sakramentem. Przecież widzimy takich ludzi, którzy wylewają. Serce pęka. No nareszcie odkryłam tego Boga, który mnie tak przytula. Całym sercem mówi, no wypłacz się, wypłacz się, wszystko rozumiem. Już wiem o tobie wszystko. Wszystko. Nawet ty nie wiesz tego o sobie samym, co ja wiem o tobie. Takie doznania też dobrze, żeby każdy z nas przeszedł. Myślę, że każdy z nas to przeszedł i to jest ważne, żeby tego doświadczać. Czasami wielokrotnie w życiu tego doświadczamy, żeby wrócić do Boga. Ale wracam do tego malucha. Do tego malucha wracam, który patrzy na nas swoimi oczkami. I jest, słuchajcie, tak chętny poznawania świata. Takie doświadczenie wykonano i może trzeba będzie zrobić przerwę. Takie doświadczenie wykonano nad mózgiem dzieci, że zastosowano kamerę i było tam 30 paru dorosłych i niemowląt, taka sama liczba. I były też Zdjęcia małp wykorzystane do pracy nad rozpoznawaniem twarzy. Dziecko jest bardzo spostrzegawcze. Noworodek jest ogromnie spostrzegawczy. Ono widzi już dobrze, właściwie ten obraz już nie jest odwrócony, koło 6 tygodnia życia. Tak? Ono już ma 1,5 miesiąca, ono odróżnia matkę. Ono jest, jego umysł, jego zdolność spostrzegania detali jest tak wielka, jest tak zaciekawione, że ono cały czas patrzy i chłonie. On chłonie. Dorosły, który ogląda twarze znanych sobie osób, tak? Albo nieznanych, robi to zdecydowanie krócej. Jak pochyla się nad nim, czy staje przed nim ktoś, kogo zna, popatrzy na twarz, już ją rozpoznał i już nie zatrzymuje się na tej twarzy. Nie jest jej ciekawy, bo on już ją zna. Jak nowa twarz się pojawi przed nim, to on z reguły utrzymywał wzrok na tej twarzy około 5 sekund. To było mierzone, czyli ruchy głowy i ruchy gałek ocznych. To świadczy o tym, jak bardzo jesteśmy skupieni, bo to widać po twarzy. A niemowlak, taki w 6. miesiącu życia, on utrzymywał wzrok, właściwie był jak zahipnotyzowany, 9 sekund. Ja to też sprawdzam u niemowlaków, ja to bardzo lubię robić, bo to świetne doświadczenie, bardzo przyjemne. Czyli jestem osobą nową dla takiego niemowlęcia, ja się pochylam nad nim i patrzę z miłością, bo to jest bardzo ważne. Jeżeli będę patrzeć agresywnie, to on się wystraszy szybko. Nie wytrzyma tych 9 sekund. Zacznie płakać, będzie odwracać główkę, bo się będzie bał mojego wyrazu twarzy. Tak samo będzie odwracać głowę od zagniewanej matki, która jest zniecierpliwiona opieką nad nim. Ale jeżeli ja jestem przyjaźnie nastawiona, czyli patrzę głęboko w oczy, w dno oczu, czyli pobudzam układ wegetatywny, który powoduje wzrost przyswajania glukozy w mózgu tego człowieka, to wówczas on wykorzystuje swój mózg maksymalnie, czyli on chce mnie poznać jak najszybciej, jak najpełniej i łapie wszystkie detale mojej twarzy. On po prostu się wpatruje. Widzi oko, nos. On się też uczy. To jest taki wzorzec twarzy ludzkiej. To się dzieje wtedy. My się uczymy wzorca ludzkiej twarzy, jak jesteśmy niemowlętami. Tak ma być. Dlatego matka ma się pochylać nad dzieckiem, ojciec ma się pochylać nad dzieckiem bardzo blisko, żeby stworzyć najlepsze warunki do rozpoznawania twarzy. Nie? Widzimy to, pani się uśmiecha, pani to wie doskonale, pani ma takie jeszcze małe dzieci, to na pewno pani to doskonale pamięta. Jak to jest, jak się pochylamy nad maluszkiem, wpatrujemy się w jego oczy, a on tą naszą twarz skanuje. Jak wyskanował sobie te 9 sekund, to on wtedy już banana strzela, już jest taki radosny, już wie, kim jesteśmy. I potem przy kolejnej naszej wizycie u niego, on się nie będzie bał. On już tą twarz Wrzuca do swojego, bo mamy tam, jest taki obszar w mózgu, który związany jest z rozpoznawaniem twarzy. On się rozwija, on jest bardzo duży, ten obszar w mózgu. I on się rozwija, czyli jeżeli będziemy się często nad dzieckiem pochylać, jeżeli będziemy do niego mówić, damy mu się poznać, a nie będziemy do niego mówić tak, tylko patrzymy tak. Tak samo mamy mówić z małym dzieckiem, patrząc mu w oczy. Rozmawiając z drugim człowiekiem, mamy patrzeć mu w oczy, bo działamy na jego korę mózgową, korę, która mówi o rozpoznawaniu twarzy. To też chodzi o to, żeby nauczyć dziecko empatii. Możemy jej nauczyć tylko wtedy, kiedy będziemy patrzeć w oczy, będziemy patrzeć w twarz. Jeżeli będziemy patrzeć w twarz, to dziecko będzie się powoli uczyło, jak rozpoznawać na twarzy emocje. Rozumiecie to? Jak to jest ważne? Dlaczego nastolatek nas nie rozumie? Dlaczego nie widzi, że jesteśmy zagniewani albo nie chce widzieć, bo może było tak wcześniej, że myśmy nie mieli tego czasu. Nie wpatrywaliśmy się w jego oczy i twarz i ono nie nauczyło się czytać z naszej twarzy naszych emocji. A to się zaczyna wtedy, tu. To jest niesamowite, że to się zaczyna w pierwszym miesiącu życia, już tu. Więc to było takie ważne doświadczenie i chodziło też, ja mówiłam też o tych małpkach, bo też małpki były pokazywane, więc małpa, która jest dla nas, nie jest biologicznie tym samym, prawda, bo ona ma inne jakieś rysy, też są oczy, jest nos, są usta, są policzki, ale z małpkami to już było gorzej. Jak były dzieci sześciomiesięczne, to też dłużej małpki utrzymywały uwagę dziecka, ale jak było dziewięciomiesięczne, to już niekoniecznie. Czyli co to oznacza? Że mózg jeszcze wcześniej jest jeszcze chłonniejszy na wszystko. Tak? Czyli te 3 miesiące miały znaczenie dla mózgu. Czyli dlatego ja mówię, że najważniejsze jest, jak na początku matka, kto ma dzieciątko, ten ma świątko. Pani nic w domu nie robi, pani się zajmuje dzieckiem, bo to jest najpiękniejszy czas, najszybszy dla rozwoju mózgu. Potem zaczyna rozwijać się mielina. Najpierw się rozmnażają i rosną te komórki mózgowe, czyli szara istota mózgowa. Tworzą się połączenia, czyli drogi nerwowe się zaczynają tworzyć, no bo przecież dziecko ono nie potrafi nic zrobić, nie ma koordynacji wzrokowo-ruchowej, nie łączy tych ośrodków w mózgu, które są. One są wszystkie niedojrzałe. Dojrzały jest tylko ośrodek, no pień mózgu jest dojrzały, bo on odpowiada za oddychanie, po prostu za życie, bicie serca. To jest dojrzały ten ośrodek, ale wszystkie inne nie. A najbardziej niedojrzała jest kora czołowa, która odpowiada za podejmowanie decyzji. Ona dojrzewa najpóźniej, ona dojrzewa pod koniec okresu nastoletniego, czyli tak 17 rok życia albo jeszcze później. Ta kora czołowa przedczołowa, która decyduje o tym, czy nastolatek będzie umiał podjąć właściwą decyzję, czy poradzi sobie z własnymi emocjami, czy będzie wytrwały, czy potrafi zaplanować i wytrwać w zaplanowaniu. To jest wszystko kora przedczołowa. I to wszystko dzieje się bardzo stopniowo. Mielina, czyli osłonka, przez którą, bo komórka nerwowa wygląda tak jak takie drzewko. Jest komórka, od tego odchodzą jak drzewo gałęzie, dendryty i długi, długi akson. I tymi dendrytami i aksonem komórki łączą się ze sobą nawzajem. I na tym długim, długim aksonie jest osłonka mielinowa. Ona rzeczywiście jest biała, ma jasny kolor i ona służy temu, żeby chronić to włókno, przyspieszać przepływ impulsu nerwowego, bo to jest elektryczny sygnał, przyspieszać przepływ 100 razy, przyspiesza mielina. Jak nie ma mieliny, jest uszkodzona mielina, to jest ten przepływ zdecydowanie wolniejszy. Chroni przed uszkodzeniem, przed stanem zapalnym, ta mielina. I to, kochani, tworzy się bardzo intensywnie przez cały okres dojrzewania. Bardzo intensywnie, tak? Jak gdyby przyspiesza wtedy ten proces. Dzieje się coś jeszcze jednego, ale dzieje się tak zwane przecinanie. Czyli te szlaki nerwowe, które były niewykorzystywane, są wyrzucane. No bo mózg musi osiągnąć jakąś pojemność. On nie jest nieskończony w swojej pojemności. Więc musi być te nieużyteczne szlaki nerwowe będą wyrzucane, zastępowane będą tymi, po których impulsy nerwowe, czyli nasze myśli, wiedza przebiegały często. I to zostanie, i to zostanie na zawsze. Rozumiecie, jaki jest ważny ten okres w życiu? Czyli jeżeli my dziecku powtarzamy, jesteś wartościowym człowiekiem i ono to słyszy od dzieciństwa i słyszy to w okresie nastoletnim, to bardzo skracam, to ta informacja zostanie mu na całe życie. Jeżeli słyszało, na tobie nie można polegać, do niczego w życiu nie dojdziesz, to jeżeli ono to słyszy w okresie nastoletnim, to wykasowane zostaną takie informacje, które słyszało raz na jakiś czas, no może ci się coś jednak uda. Jesteś dobry w tym czy w tamtym, ale było to za rzadko, to tamto będzie wykasowane. Bo dorosłość oznacza nowe zadania. Ja muszę zostać ojcem, zostać matką, muszę zacząć zarabiać, muszę zacząć pracować, muszę być odpowiedzialny, muszę się uczyć, idę na studia. Mózg musi się do tego przygotować, musi być miejsce na nowe informacje. Czyli to, co było nieużyteczne, było rzadko używane, będzie wykasowane. Zobaczcie, jaka to jest niesamowita odpowiedzialność. Zobaczcie, bycie nastolatkiem to jest nie tylko to, że ja teraz zaczynam być rodzicem i mój nastolatek teraz zaczyna być nastolatkiem i teraz coś się nowego w jego życiu dzieje. Owszem, dzieją się nowe rzeczy, ale te rzeczy dzieją się na bazie tego, co było wcześniej.
Na bazie tego, co było wcześniej. Więc jeżeli się orientujemy dzisiaj, że fundowałam swojemu nastolatkowi takie informacje o nim, które obniżały jego poczucie wartości własnej, powodowały, że on o sobie źle myślał, powodowały, że i to same różne złe rzeczy, o tym jeszcze będę mówić po przerwie, bo to jest bardzo ważne, to ja to mogę skończyć. Ja mogę powiedzieć, słuchaj, przemyślałem, jakim byłem rodzicem. Teraz jak słyszę siebie, co ja mówiłem do ciebie przez te wszystkie lata, to się po prostu aż wstydzę. Mówiłem ci takie, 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 takie rzeczy, ale to nie jest prawda o tobie. Ja mówiłem to ze złości. Ale prawda o tobie jest taka, że jesteś młodym człowiekiem, który rośnie i który dopiero się nauczy wielu rzeczy. Ja tego nie rozumiem. Zapomniałem, jak to było, jak ja byłem młodym człowiekiem. To się zapomina. Przepraszam cię za to. Naprawdę myślę o tobie inaczej. Naprawdę wierzę, że ty sobie poradzisz. Rozumiecie? Wtedy się stajemy prawdziwym bohaterem. Jak się umiemy przyznać do błędu, jak umiemy przeprosić i jak dajemy jakieś nowe rozwiązanie. Ktoś, kto pił całe tam wiele, no pił, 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 w końcu przestał. I teraz nie pije, jest innym człowiekiem. To taki rodzic będzie bohaterem dla swojego dziecka. Może być bohaterem dla swojego dziecka. Możemy zerwać z każdym nałogiem, możemy zerwać z przeklinaniem, możemy zerwać z objadaniem się, tak? Bo to też jest sposób na odreagowywanie. Młodych ludzi też. Sposoby takie jak objadanie się to jest przecież szukanie poczucia bezpieczeństwa, czego nie mają młodzi ludzie bardzo często w domach rodzinnych. Czyli zobaczcie, my możemy bardzo wiele zrobić, nawet jeżeli do tej pory było źle i kiepsko, nawet jeżeli były krzyki w domu i tak dalej i działy się straszne rzeczy i rzucanie przedmiotami i trzaskanie drzwiami i w ogóle no po prostu prawie sąsiedzi chcieli policję wzywać, nie martwcie się. To jest historia, to jest przeszłość. Już jej nie ma. My tworzymy nową teraźniejszość i nową przyszłość naszych dzieci. Zawsze możemy zacząć na nowo. Piękna książka Johna Powella, Dlaczego boję się kochać? Super, też polecam. Wyjaśnia, dlaczego zachowywaliśmy się do tej pory tak, jak się zachowywaliśmy, ponieważ nie potrafiliśmy inaczej. Rozumiecie? Nie umieliśmy inaczej. Ale teraz się czegoś nowego uczę, ja chcę inaczej, więc ja to zrobię. Z Panem Bogiem wszystko można zrobić. Czyli tuż przed przerwą ostatnie zdanie. Dalej po przerwie będziemy rozważać, jak jest zbudowany ten mózg, od czego zależy jego rozwój, na czym polega jego plastyczność, co to jest, jak możemy wpływać na kształtowanie charakteru, podejmowanie decyzji, co naprawdę od nas zależy, co nie zależy. Tak. I jak, o, też piękna książka, doprowadzić do tego, żeby w nas samych umysł panował nad nastrojem i jak pomóc dzieciom, żeby u nich również umysł panował nad nastrojem, bo w okresie nastoletnim nastrój panuje nad umysłem.